Dzień dobry, ja się nazywam Kacper Musialik w firmie M A T jestem specjalistą do spraw C A D i C A E. Dzisiaj chciałbym Państwu w serii Tips and Tricks pokazać, jak można sobie dostosować siatkę elementów skończonych na takim elemencie. Jak wiemy, Inventor Nastran korzysta z Automeshera, więc czasami, e, użytkownicy się spotykają z takimi problemami, że nie do końca ta siatka z tego Automeshera wygląda tak, jak oni by chcieli. Ja dzisiaj pokażę, jak z tą siatką się da pracować za pomocą tych narzędzi, które są na stronie dostępne. Mam taką płytkę, powiedzmy, że ona będzie wykonana z aluminium, pięć milimetrów grubości. Utwierdzimy ją sobie tutaj na tych otworach i obciążymy się siłą w osi X. Będziemy mieli takie zginanie w płaszczyźnie tej, tej płyty. Przechodzimy do środowiska Autodesk Inventor Nastran. Automatycznie ustawiła nam się analiza liniowa. Pierwsze co robię, to robię idealizację, czyli przypisujemy materiał aluminium do tej powierzchni. Zrobimy sobie, jako że to jest powierzchnia, idealizację typu shell, załączona geometria. Tutaj wybieramy, że chcemy, żeby ten nasz element był siatkowany za pomocą kwadratów i podajemy grubość pięć milimetrów. OK. Dobra. I teraz zróbmy sobie, nałóżmy sobie warunki brzegowe, czyli utwierdzenia w czterech otworach. OK. I siła po osi X. Załóżmy sobie tysiąc newtonów. OK. No i pierwsza sprawa, zacznijmy pracować z tą siatką. Wchodzę sobie w Mesh Settings, najpierw sobie zmierzmy. Ten element ma dwieście milimetrów. Zacznijmy sobie od siatki wielkości dwadzieścia pięć milimetrów. OK. Powinny nam się pojawić, powinno nam się pojawić osiem elementów na grubości, bo dwieście przez dwadzieścia pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I proszę zobaczyć, tutaj ta siatka generalnie rzecz biorąc wygląda bardzo ładnie. Ułożyła nam się bardzo, bardzo fajnie. No ale tutaj przy tych otworach ewidentnie, ewidentnie pojawiają się problemy. Siatka jest dosyć mocno zniekształcona. Tutaj jak sobie przejdziemy, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście elementów na grubości, więc tutaj już nie ma mowy o takiej ładnej, jednolitej siatce. Pojawiają nam się trójkąty. Co byśmy mogli zrobić, żeby taka siatka lepiej wyglądała? Pierwsza sprawa, no to zazwyczaj przychodzi do głowy, że można by tą siatkę zagęścić. No to spróbujmy sobie zmniejszyć wielkość siatki dosyć brutalnie na dziesięć milimetrów. Generate Mesh.
OK. No jak widać, tutaj nam wskoczyło odpowiednio więcej elementów, ale ta siatka jest bardzo ładna nadal. No ale jak się zbliżamy tutaj do tych, do tych e, otworów, to jest troszkę gorzej. Spróbujmy sobie przeliczyć tą analizę. OK. Jak widzimy, wyszło tutaj około siedemdziesiąt dwa megapaskali, ale zróbmy sobie jedną rzecz, wyświetlmy sobie te wyniki w troszkę inny sposób. Przełączymy się tutaj, na razie wyłączę wyświetlanie, hide all i tylko element edges i zrobimy sobie, może być average, ale centroidal i elemental i nieuśrednia. Na takich ustawieniach będziemy mieli wyświetlane średnią wartość naprężenia dla każdego elementu. To znaczy, że proszę zobaczyć, że dla każdego elementu jest wyświetlana jedna wartość, jedna wartość naprężenia. No i dosyć niefajnie to nam tutaj wygląda, no bo przy tej maksymalnej gdzieś wielkości naprężeń, zaraz obok takiego mocno wytężonego elementu mamy element, który w zasadzie jest praktycznie w ogóle niewytężony, zielony. No ten gradient nie do końca wygląda tak, jak powinien tego przejścia tych naprężeń. Ok. Więc spróbujemy sobie dalej popracować nad tą siatką. Jak można to robić? Wyjdę sobie z wyników i wyjdę sobie na chwilę z Nastrana. Przesunę sobie koniec części na... i proszę zobaczyć, że mam tutaj zrobione takie wydzielenia powierzchni. Hop, hop, hop. Jak sobie w to wejdę, to to jest dokładnie taki kwadrat sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Tutaj mamy dwadzieścia milimetrów różnicy od podstawy. I po co ja to zrobiłem? Wchodzę sobie z powrotem w środowisko Inventor Nastran i po kliknięciu sobie teraz Generate Mesh, proszę zobaczyć, że zmeszował mi się tylko ten prostokąt, ten jeden kwadrat. To wynika z tego, że zmieniły się I D powierzchni po tej operacji wycinania i w tej chwili ta powierzchnia Face jeden to jest ta powierzchnia. Jak ją sobie usuniemy, klikniemy tą dużą powierzchnię, klikniemy Generate Mesh, to proszę zobaczyć, że wygenerowała nam się bardzo ładna, jednolita siatka, która nawet w tej strefie otworów jest niezaburzona, no ze względu na to, że tutaj nam idealnie wchodzą dwa elementy pomiędzy tym wycięciem a tutaj naszym, naszą krawędzią elementu. I teraz tak, potrzebujemy sobie teraz w takim razie zmeszować tutaj te jeszcze wewnętrzne powierzchnie.
Skoro mamy tutaj otwory, to na pewno prościej będzie je zmeszować za pomocą siatki trójkątnej. I nastran daje taką możliwość. Jak wejdziemy sobie w tą idealizację shell, przełączymy się na trójkąty, to wyklikujemy sobie te cztery powierzchnie. OK, klikam Generate Mesh. O, i jak widać, mamy siatkę trójkątną kwadratowej. Już dużo lepiej wygląda ta siatka. Puścimy sobie obliczenia. OK. I przechodzę szybko na zakładkę Von Mises. Jak widzimy, bardzo fajnie się ułożyły naprężenia na tej strefie, gdzie są kwadraty. Bardzo ładnie to tutaj wygląda. W przypadku tych otworów, no to mamy jeszcze dwa problemy. Nadal tutaj te trójkąty z dosyć wysokimi wartościami naprężeń są blisko trójkątów z dużo niższą wartością, czyli ten gradient naprężeń jest taki dosyć nagły. Plus no ten otwór nadal nie przypomina okręgu. I ostatnią zmianę, którą tutaj sobie wprowadzimy, to za pomocą narzędzia, narzędzia Mesh Control. Klikniemy sobie Select Edges, wybiorę sobie wszystkie zewnętrzne krawędzie tych naszych otworków. Pence, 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 pence. Element size na dziesięć, czyli taki jak jest globalnie w naszym układzie. I znowu przejadę sobie element edges, ale wybiorę tym razem okręgi i klikniemy sobie tutaj element size dwa milimetry. OK. Mesh settings, generate mesh. No i proszę zobaczyć, jak tutaj ładnie się zagęściła siatka w stosunku do tych już dużych elementów na, na pograniczu. Jak widać, nie wpłynęło to dalej na tą naszą zewnętrzną siatkę. Klikamy sobie Run. OK. Program automatycznie podładował wymienia dla, wyniki dla przemieszczeń ze względu na to, że tutaj w tym Von Misesie już grzebaliśmy i on nie chce nas wprowadzić w ewentualny błąd.
OK. Jak widzimy, teraz już to wygląda tutaj bardzo, bardzo w porządku, czyli mamy czerwony trójkąt, później mamy pomarańczowy, ciemny, jaśniejszy, żółty, taki już przechodzący w zielony, więc już bardzo fajnie jest tutaj ta siatka zbudowana. I jeżeli chodzi o ten, ten film, to to by było wszystko. Można sobie tak radzić, szczególnie właśnie bardzo fajnie można tą siatkę przy takim otworze wygenerować za pomocą takiego podziału powierzchni. Dziękuję za uwagę.